Witam wszystkich hodowczyni, kolegów hodowców. 17 sierpnia, niedziela. Lot przełożony na niedzielę, bo dzisiaj jest troszkę chłodniej jak wczoraj. Środa, czwartek było 37 do 38. Piątek było już gdzieś 34. Wczoraj było jeszcze po południu 30 gdzieś 2. No dzisiaj powinno być do 30, 28. Puścili pół do dziewiątej. Zakoszowałem wszystkie znów 52. Także mają podwiaterek, tak jak mówiłem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mamy za 10 dziesiąta, gdzieś niedługo powinny się pokazać. Tam lot, nie wiem, 120 parę kilometrów. Do mnie chyba tam ze 120 może będzie. Także jakoś na razie bomby nie mieliśmy. Ale takie niebo jest nie za bardzo wyraźne, chmurek nie ma. No nie wiem, jak to pójdzie. Wczoraj tam oddział miał obok, wczoraj lecieli to. To dość wymagający lot, takie katastrofalnych strat nie mieli, ale mówi tam kolega, że wymagający. Ciężko im było, no ale to było też ciepło. No także będziemy czekać, co tu jeszcze takiego się wydarzyło. No widzimy, jak tam wspólne, jedne bomba, jedne tak. Ale gołąbki moje na razie się trzymają, tam na razie <clears throat> furory nie było. Ale tam już potracili po pół gołębi. Moje się gołębie na razie trzymają. Nie wiem, zobaczymy. Jak to przyjdzie trochę dalej, bo to wiadomo, krótkie loty to naraz przylatuje. Jedne wchodzą, drugie nie wchodzą. Ale ogólnie procentowo jestem zadowolony. Także tam przeliczyć niektóre, to jeden gołąb brakuje lub wszystkie na miejscu. Weźmiemy na przykład tą faunę Mołdawii, to tam już 60% gołębi chyba nie ma. Dwa loty mieli bodajże. No ale ja dałem 6, wszystkie 6 na miejscu na razie. Na Mazurach teraz mieli pompkę, no to też miałem 6 cały czas. 3 było na dzień wczorajszy, no ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Na Krakusie mi jednego brakuje. Na Giewoncie tam jeden tylko z 20 nie ma. Jednego nie zakoszowali, bo coś ze skrzydłem było na pierwszy lot. 18 zakoszowane, wszystkie 18 przyszły. Także jest dobrze. Zobaczymy, co będzie dalej. No i czekamy, załączymy się, jak coś pokażę. Tak, i chyba mi tu mignął gołąb, jest właśnie. O, samicę wypuściłem, a ta poszła w powietrze. Bardzo fajnie. Gdybym nie wypuszczał, może by było lepiej. <laughs> Ej, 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 ej. No gdzie one poszły? Ja jak ją puściłem, kurczę. O, idzie. No jeszcze i jeszcze mi tam było. Ten młody tutaj fajnie przyszedł.
No idź, idzie. I tak to właśnie jest z tym chodzeniem. To będzie się skubać tam. No weź się rusz stamtąd. Tam jakieś poszły cztery, idą gołębie. No poszedł. Odbił się czy nie odbił się? Ach, tak to jest z tymi gołębiami. Jest. 200 numer. Wnuk do Ramzesa. Się odbił, może posiedzieć tutaj, może co leci. Na razie chyba nikt nic nie pisał. Samica mi padła na 14 rok, to te co na Pataje. Zawsze gdzieś tam coś z przodu było. To dwa wysłałem. I dwa właśnie z ostatniego gniazda. I samica padła, zostawiłem sobie. Jedną mam 21 rok, siostrę do tego. To jako roczna już było pierwsza w rejonie i dwie jedynki ma. Jeden jedyny z tej pary i myślę, a zostawię. O, jest dwa następne. No. A z tym chodzeniem to jest problem. I widzi gołębia i będzie krążył. Nie wiem, gdzie drugi poszedł, chyba to chyba był nie mój.
Skubany. Och. Siad. Idź. Jeszcze jest jeden. Ale to chyba nie mój, tak jakoś lata szuka, a może i mój nie. Krąży. Zobaczymy, może i mój. Chyba jest. Jest jeszcze trzy. To moje, ta. To cztery jest w niebie. To krążenie jest niedobrze. No a ty co? Jest jeszcze pięć chyba. Tu jest cztery z tą samicą, pięć. Jeszcze chyba jeden czy dwa doszło. No, pięknie latają. I rób co chcesz. Dobra, pauzuję. No i jest odbitych 9, tam widzę jeszcze usiadły. Jakoś je ściągłem do dołu. Ja muszę iść dalej zobaczyć, bo siedzi tam widzę i nie wchodzi. A te sobie siedzą tu też, nie wchodzą. Jeszcze widzę dwa. Idź. Cztery jest w niebie, widzę. Znów z tym chodzeniem. Jeden będzie jakiś obcy, bo jakiś kolorowy. Mój czerwony jest.
I siedzą. Jeszcze jakiś jeden idzie. No chodźcie, dzieciaki. Tam to chyba obcy siedzą. Dwa. Nie, schodzą. O, jeszcze cztery idzie. Ten też szedł. 6 jest w niebie, 7 bodajże. 2, 4, 6, 7, no. Jeszcze jeden siada. Aj, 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 aj. 4, 5, 6, 8. Niebie dziewiąty. Dziesiąty. Co one takie wystrachane? Jeszcze jeden idzie.
Jeszcze dwa w niebie. Fajnie idą. Tylko z tym wchodzeniem jest znów problem. Te siedzą tam dwa. Aj, aj, aj. Dobra, pauzuję. Miejsce zobaczymy, czy ona je ściągnie. Poszła. Trzy, a te dwa tam siedzi. 4, 5. A te dwa to tak siedzi. Ale to są moje goje. No. Tak. Jakie to są wystrachane. Nie wiem, co się dzieje. Chodźcie, chodźcie, o jeszcze jeden idzie z góry. Może usiądzie na nich. Może jeszcze się załapią, nie wiem. Fajnie siadają. Gdzie on jest? Tu. Aj, to teraz nie widzi gołębi, też będzie lato. Aj. Jest siad. Idziemy, zobaczymy, ile tego jest. Jeszcze teraz poleć, no. Czego on taki wystrachany dzisiaj? No i nie zrobi dwa kroka do anteny. Idź. Jeszcze dwa. Zobaczymy, ile tego jest. 30 jest odbitych, to fajnie. Jeszcze dwa w niebie, 32. Także dobra, kończymy relację, potem jeszcze coś dogram. Tak, i jest lista.
Dla mnie ten lot nie za bardzo. Te gołąbki tak widzieliście, jak wchodzili. Na oddział no 9 konkursów, na rejon 20. I widzimy tutaj 10:04 ten pierwszy i 10:11 u mnie się skończył konkurs. 7 minut i widzimy 15, 15, 15, 16, 16. <laughs> No tak to jest z tymi młodymi. No ale nic. Jeszcze nie koniec. Także w oddziale spadłem na 11 miejsce. Byłem bodajże na drugim. No ale no dwa gołąbki powtórzyło, także tak to się dzieje. No, ten właśnie co na pierwszym dostał bardzo dobrze. Damian. Skoczył na pierwsze. Ten co był na pierwszym na szóste. Tak to się mieli, ale to jeszcze mamy trochę lotów. Tak jak mówię, na wynik się nie nastawiam. I no ważne, żeby przeleciały. Na noc brakuje dwa gołębie, także jest dobrze. One powinny być, powinny przelecieć, a reszta to jest... Nie ma dystansu, 100 parę kilometrów, co to wyszło, gdzie to jest? 124, to jest średnia. To do mnie gdzieś 110 może, jakoś tak. A no to powinno być gdzieś na liście, ile jest do mnie. Tu gdzieś powinno być, zaraz sekundkę. Tu powinno być, no 114 do mnie. <laughs> No ale to tak jest. I ten, zacząłem w 34. To nie było tak późno. Włożone było 969 u nas w rejonie 2244. Będzie potem lista rejonowa jeszcze, to tam zobaczymy co jak. Dobrze, pozdrawiam wszystkich, dobry lot.